Witajcie, tu Super Gościu, a to kolejny znowu unboxing na moim kanale YouTube. Patrzcie, to nasz Dodge Charger I C E, na którego długo czekałem. Tak, dziesięć numerów od rozpoczęcia prenumeraty. Czyli bardzo długo. Film ten dedykuję koleżance mej, Glampauli, w której się zauroczyłem. Wielkiej miłos- miłośniczce samochodów. No, przejdźmy teraz do unboxingu, bo to należałoby zrobić. Tak się prezentuje nasz Dodge po wyjęciu z jego pudełka. I śmiem mówić, że jest nieźle. Bardzo nieźle, bardzo fajnie jest. Tak, mamy całą masę pięknych detali, do tego lakier pięknie się błyscy, pięknie połyskuje. Mamy światła, z tyłu całą masę detali, pięknych detali, że niemalże powiem. Jak na coś w tej skali, jak na coś tak małego w tej skali, jest to bardzo pięknie wymodelowane. Tutaj mamy jakąś turbinę, generator, zbiornik paliwa. Tutaj jakiś taki odrzut, czy turbina. Nie wiem, co to jest. Koła są świetne. Model jest świetny, model jest fajny. Do tego naprawdę kawał porządnej roboty. To jest metal, nie plastik. Tak, to jest metalowe. Pięknie wymodelowane i powiem szczerze, robi dobrą robotę. Tak. Teraz odkręćmy go od podstawki i zobaczmy, jak to się prezentuje od spodu. Choć wiem, że tego się nie robi, ale odkręćmy to, bo to jest moje. Oto jak się prezentuje nasz Dodge Charger I C E po wyjęciu z jego opakowania. Wiem, w tej chwili stracił swoją wartość, ale przecież ja tego nie zamierzam sprzedawać. Zamierzam filmy z tym robić w stop motion i różne takie. I ponownie przyjrzyjmy się detalom.
A detali to to ma co niemiara. Tutaj mamy dyfuzor, jest polakierowany. Naprawdę, to jest świetna bryka. Tu mamy wydech, tu mamy światła. Do tego auto fajnie, fajnie się przesuwa. Nie jest ociężałe. I powiem wam szczerze, świetna kolekcja. Tak, wypas konkretny. Bardzo piękne detale ma. A tutaj mamy, patrzcie, logo L T. Przyznaję, jak na coś w tej skali to jest naprawdę wypas konkretny. Dla tego konkretnego modelu wybrałem prenumeratę premium. Na razie dla tego modelu konkretnego. Później dojdą jeszcze off-road i radiowosy. No, mam nadzieję, że wam się ta, ta, ten unboxing podobał. Niedługo zoba-, zoba-, niedługo, bo przy dwunastej przesyłce, to będzie w maju, czy w czerwcu bodajże, będzie kolejny model premium.